Siódma dziewiąta. Rozmowa poranka.
A teraz będziemy rozmawiać o Polkach w Ameryce, o kobiecej migracji. Moim gościem jest pani Magdalena Żelazowska, pisarka, dziennikarka, autorka książek o Stanach Zjednoczonych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A także autorka książki Polki w Ameryce, historie kobiet, które wyruszyły za ocean i podbiły świat. Ale pani książka nie jest zbiorem biografii.
Nie, to jest coś więcej. W książce znalazły się życiorysy wybranych przeze mnie Polek, które w różnych epokach żyły w Ameryce, od dziewiętnastego wieku aż po czasy współczesne. Dodałam tam jednak także własne przemyślenia dotyczące emigracji, a także spróbowałam nas, Polki, sportretować jako emigrantki, jako kobiety, które radzą sobie ze zmianami w życiu, które podejmują wyzwania i nie boją się spełniać marzeń.
Bo to doświadczenie emigracji jest też pani bliskie, o czym mam nadzieję za chwilę też trochę powiemy. Kobiety częściej emigrują z innych powodów niż mężczyźni?
O tak, zgadza się. To wynika nie tylko z moich obserwacji, a ja już od lat jako dziennikarka prowadzę rozmowy z Polkami żyjącymi na obczyźnie. Jestem też zaangażowana w społeczność o tej właśnie nazwie Polki na obczyźnie, ale dodatkowo zgłębiłam także badania na ten temat i potwierdzają one, że Polki, ale także kobiety w ogóle częściej decydują się na wyjazd towarzysząc partnerowi albo go poszukując, niż odwrotnie. Czyli to raczej um, panie podążają za panami, a nie um, panowie za swoimi wybrankami, o czym ja zresztą też się przekonałam, kiedy stanęłam przed decyzją, propozycją wyjazdu do Stanów Zjednoczonych do pracy. Miałam spore wyzwanie w przekonaniu <laughs> mojego męża, żeby zechciał ze mną wyjechać i rodzina również była zdziwiona moją propozycją. Panowie raczej szukają um, możliwości zawodowych, edukacyjnych, um, zarobkowych. Natomiast zaryzykowałabym stwierdzenie, że kobiety poszukują jakiegoś dodatkowego aspektu, który by uczynił ich życie wyjątkowym, sensu, znaczenia, ciekawość świata nimi powoduje.
Ale też e, decyzje kobiet o wyjeździe są chyba bardziej oceniane i analizowane niż mężczyzn, bo tak sobie myślę, że mówi się, on pracuje za granicą, wyjechał do pracy za granicę, a o kobiecie się mówi, pracuje za granicą, zostawiła tu dzieci na przykład, czyli już jest, a on też zostawia przecież dzieci wyjeżdżając do pracy.
Tak, to jest kwestia odpowiedzialności temu, komu chętnie ją przypisujemy. W przypadku opieki nad dziećmi, czy też odpowiedzialności za całą rodzinę, Chętniej właśnie przypisujemy ją kobietom. Mężczyźni z natury, ale też no, społecznie są kojarzeni z rolą wciąż kogoś, kto dostarcza zasobów i w takiej sytuacji wyjazd za granicę jest uzasadniony, bo to jest okoliczność, która pozwala większych zasobów dostarczyć. Natomiast wciąż jeszcze mało elastycznie podchodzimy do wariantu, kiedy to kobieta wyjeżdża również zarobkowo, również z możliwością poprawienia sytuacji materialnej rodziny, ale nie tylko materialnej, bo przecież emigracja to także szansa na poznanie nowej kultury, nauczenie się w przypadku dzieci języków, różne możliwości edukacyjne, poszerzenie horyzontów. Myślę, że jeszcze trochę czasu musi upłynąć, żebyśmy przychylniej patrzyli na emigrację kobiet.
A czy nasze polskie cechy narodowe i styl życia ułatwiają czy utrudniają zaklimatyzowanie się w Stanach Zjednoczonych? Bo nad tym się też pani zastanawia w tej książce.
Zgadza się. Na pewno, ponieważ starałam się, aby ta książka była optymistyczna i dodała nam trochę pewności siebie, więc zacznę od tych pozytywnych cech, od, od tej mocnej strony naszego bagażu psychologicznego. Jesteśmy nie tylko jako kobiety, ale myślę, że narodowo bardzo pracowici. Zabiegamy o różne rzeczy w naszym życiu, jesteśmy staranni na wielu polach, bo to nie tylko praca zarobkowa, ale też nasz styl życia, ambicje, zdrowy styl życia, dbamy o swoje zdrowie, chcemy się rozwijać, chcemy, żeby żyło nam się ciekawie, przyjemnie, mieć wartościowe relacje. Więc ta staranność połączona z zapobiegliwością to jest coś, co Ameryka bardzo premiuje. Poza tym powiedziałabym, że zwłaszcza ci albo te z nas, które emigrowały przed laty, na przykład w stanie wojennym albo w latach dziewięćdziesiątych, cechujemy się wielką zapobiegliwością, gospodarnością, potrafimy zrobić coś z niczego, wyczarować wystawną kolację nawet z podstawowych produktów, ładnie urządzić mieszkanie czy ubrać się, nie dysponując wielkimi środkami, co bardzo ułatwia taki start, również współcześnie emigracyjny. Myślę też, że jesteśmy wdzięczni za to, co mamy. Potrafimy to doceniać, nawet jeżeli początki są skromne. Czerpiemy sporą satysfakcję z tego, co nam się udaje wypracować, zdobyć nawet stopniowo. I ten entuzjazm to też jest coś, co Amerykanie bardzo cenią. Oni mają ogromny szacunek do czegoś, co się pracą własnych rąk zdobywa. Więc z taką postawą dobrze się wpisujemy w amerykański etos. Natomiast Musimy troszkę popracować nad naszym podejściem do życia, do narzekania, oceniania innych ludzi, zamartwiania się, dzielenia włosa na czworo. Na to w Ameryce raczej nie ma miejsca, to jest odbierane z rezerwą. W Ameryce nawet porażkę i niedogodności szybko należy przekuć w, szuk- w sukces. Jest to zawsze szansa na to, żeby um, odrodzić się, żeby przekierować swoje życie.
A my czasem rozpamiętujemy przez piętnaście lat, dwadzieścia lat, że dostałem ten, tę złą cenę na egzaminie dwadzieścia lat temu i przez to nie mogłem coś tam.
Zgadza się. A Amerykanin powie raczej, że przez to, że dostał złą ocenę z jednego przedmiotu, to jego ścieżka zawodowa potoczyła się w innym fascynującym kierunku, więc właściwie jest wdzięczny za to, że <laughs> coś takiego się stało. To oczywiście może drażnić czasami ten amerykański hura optymizm, to życzeniowe myślenie. Czasami lubimy się z tego podśmiewać tutaj w Polsce, że to jest takie naiwne, że to jest taka moda w, z mediów społecznościowych rodem wzięta. Natomiast mnie osobiście takie podejście z nastawieniem raczej na szukanie możliwości i szans pomaga. I pomaga mi również na to typowo polskie zamartwianie się, do którego również jako Polka mam skłonność chyba już genetyczną.
Mówi się, że Polak Polakowi wilkiem, a kobieta kobiecie to już w ogóle, ale historie niektórych pani bohaterek z tej książki pokazują, że to inne kobiety pomogły znaleźć pierwszą pracę, czy też pomogły w inny sposób.
Tak, to dotyczy nie tylko kobiet, ale w ogóle Polaków na emigracji. Ja się zawsze buntuję przeciwko takim żartom, że jak się wyjedzie za granicę, nawet turystycznie, tylko to lepiej omijać swoich, bo nic dobrego nas nie spotka ze strony drugiego Polaka. Ja doświadczyłam czegoś zupełnie innego. Obserwuję to, że Polonia w Stanach Zjednoczonych integruje się. To jest zresztą takie naturalne. Jeżeli trafiamy do nowego kraju, zwłaszcza na dłużej, to lgniemy do swojej społeczności, próbujemy się zorientować, jak inni sobie poradzili z wynajęciem mieszkania, znalezieniem szkoły dla dzieci, czy przedszkola, dokąd chodzą do lekarza, jak sobie poradzili z trudnymi amerykańskimi formalnościami. Potem zaczynamy tęsknić za polskimi produktami. Ja bardzo długo szukałam w amerykańskich sklepach dobrego pieczywa, kaszy albo y, kiszonek, ale nieuchronnie trafiłam na polonijny Greenpoint w Nowym Jorku i tam się zaopatrywałam. To zresztą w Nowym Jorku jest charakterystyczne także dla innych grup etnicznych. Po prostu Podświadomie dążymy do tego, żeby mieć taką swoją bazę zarówno organizacyjną, w postaci właśnie sklepów, ludzi, którzy w instytucjach potrafią nas obsłużyć w rodzimym języku, ale też emocjonalną, czyli szukamy ludzi, którzy zrozumieją nas, mają podobne doświadczenia, a w tym kobiecym gronie ta wymiana doświadczeń jest chyba jednak bardziej powszechna i intensywna. Ja w każdym razie wiele współpracujących, wspierających Polek na swojej drodze spotkałam, także w Stanach Zjednoczonych i również moje bohaterki bardzo to podkreślają, takie jak na przykład Urszula Dudziak czy Ewa Zadrzyńska-Głowacka, Grażyna Auguścik. One się bardzo wspierały w czasie emigracji w okolicach stanu wojennego naszego i, i podkreślają, że to było dla nich fundamentalne w tych stawianiu, w stawianiu tych pierwszych kroków w Ameryce.
Wspomniała już pani o kilku tych kobietach o, z takiej współczesności. Mamy te bohaterki też z innych epok, między innymi Polę Negri, Modrzejewską, czy też Tamarę Łempicką. Tamara Łempicka i jej obrazy dziś podbijają amerykański rynek dzieł sztuki. Supergwiazdy z Hollywood chcą mieć jej obrazy na swoich ścianach, ale kiedy ona przybyła do Stanów Zjednoczonych, to jej sztuka tam rozumiana nie była.
To prawda, natomiast Tamara była niezwykle przedsiębiorczą, spostrzegawczą osobą i ona potrafiła dostrzec potencjał amerykańskiego marketingu, bo wiele produktów, marek trafiło do Ameryki z Europy, ale świat usłyszał do nich, o nich dopiero dzięki promocji, jaka popłynęła z powrotem zza oceanu, czyli z Ameryki. Tamara trafiła do Kalifornii, gdzie zrozumiała, jak działa fabryka snów, jak działa kreowanie celebrytów, wizerunku i zamówiła sobie sesje zdjęciowe, zamówiła płatne publikacje tych zdjęć w prasie lokalnej i w ten sposób wykreowała swój wizerunek tajemniczej artystki prosto z Paryża przybyłej. I stopniowo zwiększyła zapotrzebowanie na swoje obrazy, opowiadając, że ona ma już taką kolejkę klientów, że nie przyjmuje już nowych zleceń, dopiero na, za dwa lata do przodu jest w stanie coś namalować. No i tak e, Amerykanie lubią wszystko to, co europejskie, to, co trudno dostępne i w ten sposób stworzyła popyt na swoje prace. Ale oczywiście przede wszystkim była bardzo pracowitą, niezwykle płodną artystką, która podążała za trendami, która odpowiadała na potrzeby publiczności. I stąd ta jej oszałamiająca kariera, która właściwie cały czas nabiera rozpędu, bo ceny szybują.
My lubimy się chwalić, że Pola Negri to Polka, która no, była super gwiazdą w Stanach Zjednoczonych i to wcale nie jest na wyrost. Ona miała status super gwiazdy i też lubiła e, kreować swój styl. Ona bardzo mocno malowała usta, e, wysokie buty chociażby nosiła, e, takie do kolan, to też nie było w jej czasach popularne. Ona kreowała trendy wtedy.
Zgadza się, tak. Przywiozła z Europy to, co my mamy najlepszego, czyli naszą, nasze dziedzictwo, naszą kulturę, między innymi prezentowane w postaci strojów. Wiedziała, że w Ameryce tego nie ma, jest to coś innego, coś egzotycznego. I doskonale wykorzystała ten moment, kiedy kino było jeszcze nieme, bo dodajmy, że Pola Negri nie, nie dysponowała jakimś pięknym głosem i w chwili, kiedy kino zostało udźwiękowione, jej kariera <laughs> przygasła. Natomiast ta dziewczyna, która no właściwie wykorzystując różne przychylne osoby po drodze i możliwości, ale przede wszystkim własną pomysłowością, pracowitością, wykreowała zapotrzebowanie na, Poli, na Polę Negri i, i na jej wizerunek. No to naprawdę jej osiągnięcia są pod tym względem niesamowite. Ja wciąż uśmiecham się, kiedy szperając w amerykańskich sklepach z antykami, bo jestem ich wielką miłośniczką, natrafiam na pamiątki związane z Polą Negri, na przykład pudełka blaszane z lat dwudziestych z jej podobizną w pięknym turbanie z kolczykami, albo stare plakaty kinowe. To są takie niezwykle sentymentalne przedmioty, które opowiadają nam dużo o tym niezwykle takim romantycznym okresie dwudziestolecia międzywojennego i, i czasach wielkiej świetności Poli Negri w Hollywood.
Modrzejewska też była gwiazdą, gwiazdą teatru, ale w Europie, w Stanach Zjednoczonych, jak pani napisała, musiała potwierdzać swoją wartość jako aktorka. Dla niej wyjazd do Stanów Zjednoczonych był jak dziś dla nas wyjazd w Bieszczady. Dlaczego?
<laughs> Tak, to ten wątek w jej biografii bardzo mnie zaskoczył. Ja oczywiście wiedziałam, że ona rozwinęła swoją karierę w Stanach Zjednoczonych, ale nie byłam pewna, w jakich okolicznościach. Otóż ta już wówczas bardzo rozpoznawalna o międzynarodowej sławie aktorka wyruszyła do Stanów Zjednoczonych razem z mężem i kilkorgiem przyjaciół po to, żeby uciec od stylu życia, który wiodła. A było to życie w świetle, może nie reflektorów, <laughs> ale świec, <laughs> nie wiem, na pewno była bardzo popularna, rozpoznawalna, także krytykowana w związku z tym, rywalizowała z innymi koleżankami, aktorkami. Narastała w niej frustracja. Miała ze sobą też trudne doświadczenia w życiu osobistym, rozstanie z ojcem dzieci, śmierć córeczki, uprowadzenie syna przez ojca, więc takie bardzo burzliwe miała za sobą przejścia i poszukiwała zmiany. I dla niej wyjazd do Stanów Zjednoczonych w drugiej połowie dziewiętnastego wieku, dodajmy wyprawa statkiem, potem trudna przeprawa w głąb kontynentu do Kalifornii, to miała być taka ucieczka i podążanie za prostym życiem, za slow life. Chcieli osiedlić się na farmie, prowadzić ją, żywić się tym, co sami wyhodują, więc takie właściwie współcześnie sporo osób ma takie pomysły Natomiast to przedsięwzięcie się nie udało. Jak sama Modrzejewska pisze o swoich towarzyszach, byli to rolnicy, dyletanci, nie znali się na, na zadaniach gospodarczych, jakie trzeba wykonywać na farmie.
Taki Henryk Sienkiewicz na przykład.
Na przykład mieli inne umiejętności, ale może trochę mniej praktyczne. Stąd Helena nauczyła się angielskiego i zaczęła zabiegać o pracę. I rzeczywiście nikt jej tam nie, rozpozna- nie rozpoznawał, nie wiedział, nawet nie wierzono jej, że ona jest utalentowaną aktorką. Ona w swoich pamiętnikach wspomina o tym, że żałuje, że nie zabrała żadnych wycinków prasowych, bo mogłaby dowieść swojej pozycji, ale musiała ją od początku udowodnić na przesłuchaniach, na trasach po prowincjonalnych scenach. No ale to się oczywiście znakomicie udało i podobnie jak w przypadku Łempickiej, kariera Modrzejewskiej nabrała jeszcze większego rozpędu. Ogromne wrażenie zrobiło na mnie to, że ona już wtedy w dziewiętnastym wieku posiadała własną linię perfum, linię kapeluszy, rękawiczek, różnych gadżetów sygnowanych swoim nazwiskiem, więc była pełnowymiarową celebrytką już wówczas.
Tu jest mnóstwo naprawdę ciekawych historii, między innymi Legion Młodych Polek i przewodząca mu córka Andrzeja Gołoty. Jest historia pokojówki, która no, stała się multimilionerką, czyli Barbara Piasecka, Piasecka-Johnson. Wyjaśnia pani w książce też, co wspólnego z lalką Barbie ma Polska. Okazuje się, że twórczyni lalki Barbie to no, polskie korzenie ma, więc naprawdę tych historii jest mnóstwo. Można by chyba o nich godzinami opowiadać.
To prawda, ja stanęłam przed dużym dylematem, które powinny znaleźć się w książce. Zamierzałam opisać ich o wiele więcej, ale doszłam szybko do <laughs> zaplanowanej objętości książki i musiałam z części zrezygnować. Część y, przedstawiłam skrótowo, natomiast myślę, że mamy tak wiele ciekawych biografii Polek w Ameryce cały czas. Zresztą jestem na przykład po spotkaniach z amerykańską Polonią i rozmowach o tej książce i na każdym spotkaniu jeszcze do, dostaję dodatkowe propozycje, a powinna jeszcze pani Teo zbadać i o tej napisać. Więc myślę, że ta książka powinna być pierwszym tomem z liczącej co najmniej kilka tomów serii. Ale czas pokaże, tych tropów polskich w Stanach Zjednoczonych jest naprawdę mnóstwo. Panowie również stoją za e, fantastycznymi budowlami, wynalazkami, markami, które do dzisiaj znamy ze sklepowych półek. Um, mamy.
Musimy opisywać te historie nie tylko e, oczywiście Polaków e, w rozumieniu panów, ale też e, kobiet, bo te pierwsze historie o tym też pani napisała. Polaków, którzy przyjeżdżali, nie przyjeżdż-, no, przypływali do Stanów Zjednoczonych, to są niestety historie męskie, chociaż kobiety też w tej historii były przecież. Ale one były na drugim planie, jeśli chodzi o tych pierwszych osadników.
Tak, to prawda. To prawda. Oni e, figurują z imienia i nazwiska, kobiety nie. Nawet ogłosiłam konkurs na pierwszą Polkę w Stanach Zjednoczonych, ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, pierwszą udokumentowaną Polkę. I miałam z tym pewien kłopot, chociaż um, zapoznałam się z archiwami, chociażby Muzeum Polskiego w Ameryce. Rzeczywiście obecność mężczyzn jest udokumentowana już od tysiąc sześćset ósmego roku, czyli mówimy tutaj o miejscowości Jamestown, w której polscy szklarze zamieszkali, założyli polską populację i zorganizowali również pierwszy strajk. Ale tak wcześnie wiemy tylko o mężczyznach, kobiety pojawiały się w zapisach najwyżej jako rodzina albo osoba towarzysząca.
To czekamy na drugi tom, a rozmawiałyśmy o książce Polki w Ameryce, historię kobiet, które wyruszyły za ocean i podbiły świat. Autorka książki pani Magdalena Żelazowska była moim gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Siódma dziewiąta. Rozmowa poranka.